No cześć, witam Was dzisiaj ponownie na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie po tytule, mamy test lifehacków z TROOM TROOM. Słuchajcie, mam tutaj 6 lifehacków, które wybrałam i które tutaj dzisiaj będziemy testować. Także jeżeli jesteście zainteresowani, jak te lifehacki nam się tutaj dzisiaj sprawdzą i jak ja będę wyglądać po użyciu ich, no to koniecznie zostańcie ze mną i zapraszam Was do oglądania. Słuchajcie, na wstępie zapraszam Was na mój Instagram, żebyście mogli być ze mną na bieżąco i na bieżąco, żebyście mogli brać udział sobie w rozdaniach. Aktualnie to ogromne rozdanie właśnie trwa. Jest tam do wygrania chociażby ta limitowana paleta od Mio, także jeżeli jesteście zainteresowani wygraniem takiej paletki i innych, no to koniecznie wbijajcie do mnie na Instagram. Tym razem zasady zostały troszkę zmienione, bo nie wygrywa jedna osoba, tylko dwie, także już większa szansa na wygraną. Słuchajcie, ja rozdania staram się robić cyklicznie co 2 tygodnie. Także tyle byłoby w gwoli wstępu. Zapraszam Was też na mojego TikToka, żebyście mogli być ze mną na bieżąco. No i tak, słuchajcie, weźcie sobie coś do picia, do jedzenia, bo to będzie dosyć ciekawy odcinek. Okej, także pierwszy lifehack, jaki tutaj dzisiaj mamy, to są ogólnie dwa lifehacki na brwi. Troszkę w ogóle od tych lamp mi się zrobiło ciepło, także zaczerwieniłam się. No i tak, to są dwa lifehacki na brwi, no i obejrzyjmy pierwszy i zobaczmy, czy to w ogóle ma rację bytu.
Może przykleję do nich taśmę. Przyklej kilka pasków taśmy nad i pod brwią. Zostaw przestrzeń i wypełnij brew cieniem do powiek. Okej, to był niezły pomysł,
Czemu ona to robi gąbką? W sensie nie można było tego zrobić pędzlem?
ale coś do końca nie poszło.
No coś, myślę, na pewno do końca nie poszło. Okej, dobra, także mamy dwa lifehacki na brwi. Pierwszy zrobimy jedną brew i drugim zrobimy drugą brew, także wezmę tą ładniejszą brew najpierw. I tu mam taką taśmę. Wzięłam papierową, bo nie wyrywa tak włosów. No i musimy zaznaczyć kształt naszych brwi. Czyli mniej więcej tu będzie tak. <laughs> O, hit! Słuchajcie, w ogóle przygotowałam też materiał na odcinek z ocenianiem lifehacków, bo to, co ci ludzie tam wyprawiają na tym TROOM TROOM, to jest hit. Także dajcie znać, czy chcecie obejrzeć. Ale nadal mnie zastanawia jedna rzecz. Dlaczego ona wypełniała te brwi gąbką? I w ogóle użyła sobie cienia z palety chyba Eveline. Tak mi się wydaje, bynajmniej tak ona wyglądała. Zamiast cienia do brwi. No dobra, okej, jakby... Szanuję za inwencję twórczą. Wygląda to na razie Bardziej bekowy niż sądziłam, że będzie. No i dobra, mniej więcej to jest tak. Mogłam wziąć cieńszą taśmę, ale... Okej, i mam taką małą gąbeczkę. Nie wiem, co to za firma, jakiś no-name albo AliExpress. I co teraz? I teraz ona sięgnęła sobie po cień. Wydaje mi się, że lepiej będzie wyglądał ten jaśniejszy mimo wszystko na moich brwiach. I ona wzięła tą gąbką. Nie wiadomo, czy suchą, czy zmoczoną, bo nie było to powiedziane, więc ja to zrobię suchą i wklepała to tak. Ten cień będzie za ciepły dla mnie, no ale to jakby pominijmy. Moja wina, mogłam wziąć inny. I co, i tak? Będzie bardzo kanciasta ta brew, nie taka jak lubię, bo ja wolę takie bardziej opływowe kształtem i się tutaj trochę za bardzo uwaliłam. No i dobra, to chyba na tyle, nie? W sensie przejadę sobie jeszcze zwykłym pędzlem przody. Okej. I zobaczmy. Ej, dobra, u mnie to wyszło trochę lepiej niż u niej, nie żebym <laughs> się, nie wiem, uznawała za lepszą. Natomiast ten kształt jest strasznie taki kanciasty, w sensie taka ona jest kwadratowa ta brew, nie? Byłaby całkiem niezła, gdyby nie była taka kwadratowa. Jakby tutaj się tego czubka pozbyć i ten dół poprawić, to by to działało. Jakby, no nie sądzę, żeby było bardzo źle. Nie wiem, jak wy uważacie. No wiadomo, ten kolor jest za ciepły, okej, ale ogólnie całkiem spoko, no. Całkiem niezłe. No dobra, teraz zobaczmy drugi lifehack na brwi.
Weź wykałaczkę. Nanieś na nią ołówek do brwi. Przyciśnij wykałaczkę do brwi, tworząc pożądany kształt. To szybkie i proste, a efekt jest świetny. Co myślisz?
No, myślę, że kredką do brwi to średnio wyjdzie, tak szczerze mówiąc. No ale dobra, jak chcą, żeby to było kredką do brwi, to idę po kredkę do brwi. Dobra, mamy wykałaczkę, mamy kredkę do brwi. Tutaj jest akurat Pro Brow Pencil od Wibo w kolorze 1. Bardzo ładny odcień, bardzo się lubimy. I ona ją po prostu tak, wiecie, tak o. Okej. I że co? I że teraz niby ja robię tak. Uwaga. No całkiem spokojnie, ale no u góry wygląda to troszkę gorzej. Ogólnie to udziubałam sobie całą kredkę tą wykałaczką.
Ta kredka strasznie szybko, szybko zastyga na tej wykałaczce i trzeba jej bardzo dużo nałożyć. Mam wrażenie, że dużo więcej niż jak nakładam sobie po prostu tak z opakowania. No dobra, i teraz jakby to wypełnić. Spróbujmy. Ta brew będzie grubsza, bo ona ogólnie jest grubsza, bo mam tu więcej włosów. Kurczę, szczerze mówiąc, to mam wrażenie, że jak robię to pędzlem albo po prostu z opakowania, to ja mam dużo większą kontrolę nad tym, co robię. I dużo łatwiej mi się to robi, niż tak jak teraz mam, wiecie, zrobiony szkielet, aczkolwiek dół jest bardzo ładnie wyczyszczony i zaznaczony. Natomiast tak jak mówię, no tak jak ja tutaj mam więcej włosów niż na swoich, niż noszę normalnie, czyli ja sobie ją od góry troszkę jakby zmniejszam, bo boję się ją wyregulować, to dużo trudniej mi ją narysować niż tak jakbym po prostu sobie ją zaznaczyła od razu kredką. Ogólnie tak to wygląda. No nie wygląda to źle. Jakby w obu przypadkach ma to swoje plusy. Ale mimo wszystko uważam, że prościej zdecydowanie narysować tą brew po prostu produktem z opakowania czy pędzelkiem, niż bawić się w takie rzeczy. Jakby jeżeli nie macie dobrze nadanego kształtu do swojej twarzy, to bez pójścia do kosmetyczki i po prostu dobrania sobie go, może być Wam trudno ogarnąć te brwi, takie jest moje zdanie, więc no nie wiem. Tak wyglądają moje brwi. No ta jest ultra gruba, bo ja mówię, mam tutaj dużo więcej włosów, więc jak chciałam, wiecie, tak równo z włosem, to właśnie wyszły takie trochę, trochę bushy brow. No tutaj to wygląda zdecydowanie lepiej, w sensie dlatego, że jest cieńsza, ale czy któryś z tych lifehacków jest lepszy? Oba działają, bo nie mogę powiedzieć, że nie, ale czy są jakimś takim mega ułatwieniem, które sprawi, że wasze życie będzie prostsze? Chyba nie. Chyba nie. No ale dobrze, jako że testujemy lifehacki, to ja już w tych brwiach zostaję, a my przechodzimy do kolejnego.
Pędzel. I narysuj kontury na nosie ciemnym cieniem do powiek. Narysuj linię od brwi do samego koniuszka nosa. Zrób linię na mostku nosa. Dobrze rozmaż cienie. Nanieś jasny podkład na środkową część. I rozmaż produkt na nosie. Oddziel końcówkę i mostek nosa. Co myślisz? Wiesz już, co zrobić? Jesteś niesamowita!
Okej, tutaj mamy konturowanie nosa strasznie dziwnym sposobem jakimś takim, no ale dobra, skoro tak, to tak. Sięgamy po płaski pędzelek, tak jak nam tutaj autor każe. Tylko pytanie, czy on ma być płaski, płaski, czy trochę płaski, ale bardziej w stronę puchatą. Dobra, myślę, że ten się nada. Chociaż może Spróbuję tym ciemniejszym, skoro pani mówi cieniem, to rób Anita cieniem i nie dyskutuj. I ona sobie tak wykonturowała nos po długości. Ogólnie to padł mi aparat, także wracam do Was po pół godziny. Mam nadzieję, że to, co podładowałam, mi styknie. No i wracamy do tego przepięknie ubrudzonego nosa. Co mnie zastanawiało przez ten czas, jak mi się ładowała bateria, to fakt, że jeżeli ona to robi na przepudrowanej twarzy, w sensie już z podkładem, i ona potem tego podkładu dokłada, to prawdopodobieństwo, że to się zważy, wydaje mi się duże. Więc ja to robię na gołej twarzy też dlatego. Zresztą wydaje mi się, że jeżeli ja to potem przykryję podkładem, to że to jakoś ma szansę wyglądać. Więc tak też robimy. Ja ogólnie nie potrzebuję konturowania, tak szczerze mówiąc. Nie żebym, wiecie, twierdziła, że jestem jakaś śliczna czy coś, ale ogólnie nie potrzebuję konturowania nosa. Akurat mój nos jest w porządku. Nie chciałabym go zmieniać. Bardzo się lubimy. I ona ma tutaj, tak, w tym miejscu. Something like that. <laughs> Jak ja wyglądam, jakbym miała 3 razy większy nos. <laughs> No i dobra, ona to wszystko przykryła tutaj, wiecie, jasnym podkładem, tu na czubku i tutaj. Ale to zaraz, bo mamy też kolejny lifehack, który Wam tutaj dzisiaj pokażę, który służy na zakrywanie pryszczy. Także
You little traitor! I'll take care of you! I won't pop you, I'll conceal you instead. I turn a pimple into an elegant little mole with an eyebrow pencil, and no one will know. Oh, another pimple? And one more? I think I went overboard. I look like I have chicken pox.
to jest ogólnie taki lifehack, żeby zakryć sobie pryszcze kredką do brwi, udając, że to pieprzyki. <clears throat> Dobrze słyszycie. Także ja trochę ich mam na swojej twarzy i wydaje mi się, że to ma rację bytu wyglądać w miarę okej, jeżeli ja to przykryję wszystko potem podkładem, więc tak też zróbmy. Najpierw narysuję sobie, tutaj mam taką dziobę. Jak już, słuchajcie, wyglądam na brudną, to wydaje mi się, że czas nałożyć podkład. Nie no, w ogóle się to nie różni od moich pieprzyków, które ja mam na twarzy, absolutnie. Dobrze. To teraz myślę, czas nałożyć podkład. Ja sobie użyję dzisiaj kremu BB, to jest krem BB od Bell z Biedronki, uwielbiam, naprawdę. Teraz, kiedy moja cera jest mega przesuszona przez działające grzejniki i tą pogodę, to on świetnie mi się tutaj sprawdza, więc zaczynam sobie od tych miejsc, które mieliśmy rozjaśnić, czyli tutaj czubek <laughs> nosa.
Tutaj. No i nareszcie twarzy już tak nałożę standardowo. Myślę, że przez krem BB też całkiem fajnie te pieprzyki <laughs> mogą prześwitywać. I faktycznie może to jako tako wyglądać. Ale szczerze mówiąc, nie wróżę temu dobrej przyszłości. Gąbeczka i blendujemy. Ja w ogóle nie czaję, dlaczego one wszystko robią cieniami do powiek. W sensie uważam, że każda kobieta, która się maluje teraz, w XXI wieku, posiada produkt do konturowania, tudzież do ocieplania twarzy. Jeżeli się mylę, to dajcie mi znać, ale nawet moja mama posiada coś do konturowania twarzy, mimo że nie maluje się na co dzień. Jakby ten róż, czy bronzer, czy kuleczki nawet brązujące z Avonu, to posiada, myślę, każda kobieta w swojej kosmetyczce, nieważne ile ma lat. Okej, teraz jak przykryłam te pieprzyki kremem BB, to to wygląda w miarę naturalnie, w sensie tak jak ja bym tak miała to mieć. Ale czy to jest jakiś świetny sposób na zakrycie pryszczy? Wręcz przeciwnie, uważam, że to zwraca na nie uwagę. Jeżeli chodzi o konturowanie nosa, to szału nie ma. Na pewno wygląda to dużo lepiej niż przed tym, zanim zaczęłam nakładać krem BB. Także o tyle mamy progres, no ale come on. Jakby, żeby nam się ten krem BB tutaj nie uciekł, to użyję sobie dzisiaj pudru, niech będzie ten bananowy od Eveline. Przymatowimy sobie go, bo jeszcze chwilę w tym posiedzę. Jedziemy dalej. Teraz będziemy rysować sobie piegi.
Want some cute, trendy freckles? Put your brushes and Q-tips away and use a comb instead. Ooh, thanks for the tip! Put eyebrow gel onto the tips of the comb and print cute freckles on your face. All done!
Okej, czyli nic trudnego. Mamy szczotkę, ja mam tutaj Tangle Teezer, który wydaje mi się może się fajnie sprawdzić, bo on ma takie drobne te kropeczki, więc no gdzieś tam to może nawet jako tako wyglądać. I ona tutaj używa nie wiedzieć czemu żelu do brwi. Wydaje mi się, że dlatego, że akurat miała go w ręku. No dobra, użyję sobie dzisiaj żelu do Anastazji. Mam tu też naszykowane, w razie czego inne będziemy kombinować. Okej, i ja mam po prostu ubrudzić szczotkę żelem do brwi. Tak po prostu. No dobra, powiedzmy, że tyle ubrudzenia wystarczy. Co, ja mam po prostu zrobić tak? Ogólnie kropkowanie tak szczotką może spowodować, że naruszycie tą strukturę podkładu, którą zbudowaliście, nie? Więc to też by dobrze było robić przed tym, zanim nałożycie cokolwiek innego na twarz. Teraz sobie nałożę trochę żelu z Catrice. Zobaczymy, może ten będzie lepszy. Przy okazji go wykończymy. Ten żel z Anastazji ma dosyć sporo pigmentów w sobie. Stąd też te kropki jako tako wyglądają.
Okej, ten jest rzadszy, dużo rzadszy. Okej, tym szczotką też jakby była mniejsza, to łatwiej byłoby dojechać w takie newralgiczne miejsca, jak na przykład wokół nosa. Okej, tu sobie dziabnę też. No i czy to wygląda naturalnie? Jakby one są bardzo takie symetryczne. No piegi nie są tak symetryczne, no nie oszukujmy się. One w ogóle nie powinny być symetryczne, nie sądzicie? Więc trochę dołożę sobie pudru i zobaczymy. Ona ich tam nie utrwala pudrem, ale ja no nie widzę innej opcji, skoro robimy to żelem. No, no coś, no co tu mam dużo powiedzieć? <laughs> No hit, dzisiaj po prostu bije rekordy. Patrzcie to. Ogólnie całkiem niezły tip, ale piegi tak nie wyglądają. W sensie jak się odsunę, to może byście jeszcze uwierzyli w to, że to jest w miarę naturalne, ale wystarczy po prostu przybliżyć się i już nie ma w ogóle takiej opcji, że w ogóle ktokolwiek w to uwierzy. So, yep. Także ten lifehack raczej to nie będzie mój ulubiony lifehack, z którego będę korzystać. Zresztą piegowate pryszcze też nie należą do moich ulubionych. No i dobra, teraz przejdźmy do ostatniego lifehacku, który mnie po prostu rozwalił na łopaty. Ale do tego potrzebujemy klasycznej pomadki. Mam klasyczne pomadki i teraz obejrzyjmy ostatni lifehack.
Did you put dark lipstick on your lips? Why stop? Put it on your nails as well. Hi, Meg. Oh, your lipstick is smudged. You need to fix the lower lip. Hang on, I'll just move a finger along my lip and it's done. Wow, is this some nail witchcraft?
No i dobra. Okej. To teraz wybrałam sobie, ja mam fioletowe paznokcie. <laughs> Wybrałam sobie pomadkę, która jest zbliżona do mojego koloru paznokci. Czyli to jest matowa pomadka od Wibo. Nie, Lovely. Mouse Matte Lipstick w odcieniu 4. I może zróbmy tak, że ja sobie umaluję je nie w całości, żebyśmy mogli sprawdzić, czy to działa. Okej, ona jest... Zapomniałam, jak ona jest matowa. Tak sobie nią zaczęłam działać bez konturówki i tak... No, poczułam zgrzyt. <laughs> Okej, no i załóżmy, że ona mi się tutaj zjadła, nie? Normalna sprawa. No i teraz... Ale jakim ona palcem to robiła? Kciukiem. Okej, załóżmy, że nikt nie zauważy, że mam wymalowany kciuk pomadką. I w ogóle załóżmy fakt, że nie uwalę nikogo ani nic. Żebym mogła kciukiem poprawić pomadkę. Załóżmy czysto hipotetycznie oczywiście. No i dobra, umaziałam sobie kciuk pomadką. Nie mam w ogóle pomadki w takim odcieniu, przydałaby się. No i teraz, no i co, ubrudziłam się pomadką i teraz co? Mam sobie to zrobić tak po prostu?
No to działa, okej, ale nie mogę być tak precyzyjna jak pomadką z opakowania, to raz. Czy komuś jest to potrzebne? W sensie... What the fuck? Wyobraźcie sobie sytuację, że siedzicie w restauracji z chłopakiem na obiedzie, no bo przypuszczam taką sytuację, kiedy jesteście właśnie na obiedzie i nie macie tej pomadki przy sobie, to chyba wolałabym siedzieć z takimi niedomalowanymi ustami, niż mieć ubrudzone wszystkie ciuchy. Jeszcze, nie wiem, załóżcie białą bluzkę albo cokolwiek. What? What? Jakby... No dobra, ten ostatni lifehack to był po prostu taki, wiecie... Nie sądziłam, że to może działać, no faktycznie działa, okej, zgadzam się. Natomiast jest to najbardziej bezużyteczny lifehack z dzisiejszego całego tego testu. Muszę przyznać, że chyba najlepiej z tego wszystkiego wypadły brwi. A wy dajcie znać, który lifehack wam się najbardziej spodobał. Jeżeli chcecie, żebym testowała więcej lifehacków TROOM TROOM, no to koniecznie zostawiajcie na dole w komentarzach propozycje i wysyłajcie mi filmiki, które chcecie, żebym przetestowała na Instagramie. Będziemy testować lifehacki z TROOM TROOM. Jak już zacznę, to już wiecie. Ameryka. Także dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że pobawiliście się trochę ze mną i mieliście taką samą frajdę przy testowaniu tych lifehacków jak i ja. Natomiast ja na dzisiaj już się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że mimo wszystko Wam się spodobało. Koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie mój kanał, wpadajcie do mnie na Instagram i TikToka, a my widzimy się już niedługo w następnym odcinku, także do zobaczenia i cześć!